W naszym kole łowieckim Gawra Lutowiska posiadamy strzelnicę myśliwską. Niepełny jeszcze sześciobój, gdyż w tym momencie mamy tylko dzika w przebiegu, oś stumetrową i zajączka. Ale na tej, na tej strzelnicy organizujemy co roku ciekawe zawody. Nazywają się Otwarty Turniej Strzelecki. Taką nazwę wymyślił poprzedni prezes i tak od wielu lat. To był dziewiąty akurat. Na zakończenie tych zawodów, to jest w takim troszeczkę zmienionym połowie sześcioboju myśliwskiego. Mamy utrudnienia na osi stumetrowej, do mniejszych tarcz strzelamy. Natomiast potem jeszcze sobie organizujemy do całkiem malutkich dodatkowe zawody, ale po sklasyfikowaniu wszystkich zawodników, <clears throat> najlepsi z nich mają możliwość oddania jednego strzału do takiej tarczy. Tarcze są malowane przez naszego kolegę, przyjaciela Marka Ostrowskiego, członka naszego koła. Co roku jest to inna tarcza, inny zwierz na tarczy, aczkolwiek już tak wiele było y, tych zawodów, że chyba niedługo zaczniemy powtarzać y, tą, tą tarczę, oczywiście w jakimś tam zmienionym, y, w zmienionej scenerii. I w tamtym akurat roku, to było w dwa tysiące szesnastym, udało mi się zwyciężyć tą konkurencję, <clears throat> oddając ten strzał. To jest, to było na pięćdziesiąt metrów z wolnej ręki i liczyło się, kto bliżej centrum trafi tej tarczy. Tutaj kolega Artur Małecki strzelił i sędziowie określili, że jednak przegrał o jakiś taki dobry milimetr.
Pozostałe przestrzeliny są innych kolegów, którym troszkę, troszkę szczęścia zabrakło. Natomiast jest to ciekawe, gdyż w tych zawodach uczestniczą też osoby związane ze strzelectwem myśliwskim <clears throat> z innych części Polski, ale przede wszystkim robimy zawody dla dzieci i dla dorosłych miejscowych. Są to zawody z łuków i z wiatrówek. I podczas takiego festynu, który odbywa się co roku w, drugie, w drugą sobotę sierpnia w Lutowiskach, właśnie na naszej strzelnicy są zawody strzeleckie. Poniżej na stadionie są różnego rodzaju inne zawody organizowane przez nadleśnictwa, które, które są też patronami tych dni obchodów Dnia Żubra. Także mnóstwo, mnóstwo ludzi bierze udział w zawodach strzeleckich, no tylko mówię z broni pneumatycznej i z łuków. Na nie zapraszamy, są to cykliczne zawody, odbędą się, odbędą się w drugą sobotę sierpnia. Kilka lat temu w tym, w tym samym pomieszczeniu pokazywałem, jak robić naboje. Troszeczkę miałem inny sprzęt, znaczy on dalej jest w rezerwie. Jest to bardzo prosty sprzęt, który można spakować do plecaka i naboje <laughs> zrobić sobie, można powiedzieć, przy ognisku. Na pewno jest potrzebne do zrobienia naboju łuska. Są to <clears throat> wystrzelone łuski e, przeze mnie z tego karabinku, który, do którego będę dzisiaj pokazywał, jak zrobić naboje, czyli wszystkie łuski zostały wystrzelone z tej jednostki broni, do której będziemy robić nowe naboje, czyli tak zwana, tak zwany format ogniowy został zrobiony, czyli łuska dopasowała się do naszej komory nabojowej i tym precyzyjniejszy wyjdzie nam nabój. Do tego potrzebne są na pewno spłonki, gdyż starą, zużytą spłonkę musimy wymienić na nową. Na pewno potrzebny jest proch, który nam wypcha pocisk. No i łuska po wystrzeleniu dalej jest do użytku, czyli pełen recykling. Żeby to wszystko scalić i dobrze scalić, potrzebujemy wyjąć spłonkę i sformatować tą część łuski, bo tej już nie formatujemy, już została sformatowana w komorze nabojowej podczas wystrzału. Końcówkę szyjki formatujemy, żeby osadzić nowy pocisk później. Robimy to przy tak małym kalibrze, to jest dwieście dwadzieścia dwa, można użyć matrycy wkładanej do takiej ręcznej maszynki, prasy ręcznej. Tu mamy komplet matryc. To jest matryca do formatowania mm, szyjki i wybijania starej spłonki. Tą matrycę zakręcamy. Ustawiamy odległość. Tu akurat mam mniej więcej na wyczucie. O, dobrze nam sformatuje. I formatujemy po kolei łuski. W shellholder, odpowiedni shellholder, shellholder wkładamy w ten sposób łuskę, przesuwając, została już wyjęta spłonka, dociskając sformatowana szyjka. Praktycznie do połowy jest sformatowana. I ustawiamy w tacce elaboracyjnej. Żeby nie przedłużać, nie przedłużać, zrobimy pięć naboi. Mamy pięć łusek przygotowanych. Wyrzucamy zużyte spłonki. Wkręcamy od razu już matrycę do osadzania pocisków. Ona jest przygotowana wcześniej. Ta śruba, tą śrubą regulujemy długość później scalonego naboju. Mniej więcej tak, żeby szczelinka zostawała na pięciozłotówkę. <clears throat> Przy tym kalibrze będzie odpowiednie. Teraz musimy osadzić spłonki, ponieważ zostały wyjęte. Do tego służy nam takie urządzenie. Bierzemy pięć lub więcej spłonek. Sypiemy osiem, Materiałem inicjującym muszą się ułożyć do góry, żeby nam w odpowiedni sposób przechylamy, żeby grawitacyjnie spływały nam do otworu. Pierwsze pociągnięcie, wpada już nam tutaj spłonka, jest przygotowana. Wkładamy łuskę, zaciskamy, puszczamy i spłonka jest osadzona. Najlepiej robić to partiami, na przykład po pięćdziesiąt, tyle co w tacce lub więcej, żeby te elementy związane z przekładaniem, odkładaniem zminimalizować te zbędne ruchy, żeby przy danej czynności wykonać jak największą pracę. Mamy ładnie, kontrola jakości, włożone spłoneczki. Teraz musimy zasypać proch. Do tego będzie nam potrzebna waga. Wagę zerujemy. Wiem, jeszcze powtórzę.
Dobra, jedziemy.
Więc żeby odpowiednią naważkę prochu ustalić, najpierw musimy wyzerować wagę. Czyli po ustawieniu ją na stole, wskaźniki na zero wszystkie i wiemy, że <clears throat> mamy wyzerowaną. Proch zasypujemy do dozownika i ustawiamy, ile tego prochu chcemy odważyć. Na początek dwadzieścia dwa i pół graina będę robił drabinkę. Drabinka to jest, bo akurat te łuski są wystrzelone z karabinku, który niedawno sportowego, który, znaczy to jest myśliwski, ale yy, ma dwie kolby. Jedna kolba jest typowa myśliwska, dwie śruby się odkręca, zakłada się drewno, yy, można powiedzieć sportowe, yy, przez kunysza robione i mamy z tego karabinek na strzelnicę.
<clears throat> Naważki można zrobić sobie na przykład co pół graina prochu. Tam jest skok gwintu czternastka, więc na lżejszych pociskach ciężkie nie będą z tego dobrze fruwać. Będziemy jechali od dwadzieścia dwa i pół na dół, czyli te pięć zrobimy na dwadzieścia dwa. I żeby to odważyć, musimy ustawić akurat na zasypie, żeby dwadzieścia dwa nam dawało. Pierwsze jakieś tam sypujemy. Już powinno być dobrze. Mierzymy tą miarkę. Jest za dużo, więc przykręcamy na śrubie. Jeszcze troszkę za dużo. No, mogłoby być ze dwa ziarenka mniej. Jest ok. I teraz zasypujemy łuski prochem. I przy partii większej, jeśli mielibyśmy załóżmy pięćdziesiąt, te same ruchy wykonujemy. Jest dużo większa wydajność. Sprawdzamy, czy wszędzie jest proch. Jest wszędzie. To na razie nie będzie potrzebne. Potrzebujemy teraz pociski. To jest Sierra H P B T, pięćdziesiąt dwa grainy, Match King. Bardzo lubię z niej elaborować, gdyż jest bardzo, bardzo powtarzalna. Matrycę mamy założoną. Bierzemy pocisk, zasypaną prochem łuskę, wkładamy I mamy gotowy nabój. Mamy piąty nabój. I teraz, żeby były naważki co pół graina, musielibyśmy zmniejszyć na przykład na dwadzieścia dwa, znowu ustawić wagę, mieć następne przykładowo pięć pocisków, znowu zrobić kolejne co pół graina, ja myślę, że tak do dwudziestu jeden można by było zrobić. I po wystrzeleniu e, oczywiście trzeba by było troszeczkę czekać, żeby nie była lufa przegrzana, ale w warmincie, czyli w grubszej y, lufie, y, nie ma, nie ma z tym problemu, można wiele strzałów oddawać, bo to jest grubsza lufa, ona się tak nie przegrzewa. Y, Sprawdzamy, na których, na których właśnie naważkach najlepsze skupienie uzyskujemy. Przy bardzo dobrym skupieniu, dobrej lunecie, dobrych warunkach na sto metrów jesteśmy w stanie pięć przestrzelin nakryć groszówką, także żadna nawet nie wystaje. To się później przydaje na zawodach strzeleckich. Elaborujemy amunicję no nie tylko z powodu, żeby było taniej, bo wcale dobra amunicja nie jest tańsza niż kupowana w sklepie, aczkolwiek bardzo dobra w sklepie jest i dosyć droga, ale po to, żeby była bardzo dokładna, żebyśmy mieli po prostu pewność, że jak na tarczy pojawi się tak zwana mucha w sporcie, czyli gdzieś strzał, który odjechał, jest po prostu z naszej winy, a nie jest to winą amunicji lub broni. No i na pewno jak już się dużo strzela, to przybywa jakichś tam różnych trofeów z zawodów w formie pucharów czy jakichś tam statuetek, które, które co roku u nas w trójboju strzelec, trzech strzelnic są przyznawane. W tym roku, z tego co pamiętam, to dostanę za drugie miejsce. Także kolega Waldemar Kubiak będzie pierwszy, ja w tym roku będę drugi, aczkolwiek zdarzało mi się i pierwsze miejsce, i, i, i przeważnie na przykład trzecie.